Jestem czasami dla siebie okropna i robię różne inne rzeczy, ale codziennie przed snem ja się kładę i sobie myślę, no dobra, Doroniu, to co dzisiaj ja dla ciebie zrobiłam? Jesteś wspaniała, jesteś kochana, jutro zrobimy to, jutro zrobimy. Trochę ze sobą rozmawiam, jakbym, rozumiesz, miała pod opieką nadal tą, tak, myślę, nastolatkę, która nie wie dokładnie, co ma robić i ja się nią opiekuję.
Mhm.
I to jest wspaniałe, bo wtedy sobie jesteś w stanie właśnie to, co mówisz, jestem hipokrytką, bo innym mówię te rzeczy. Wykorzystujesz wtedy tą swoją mądrą część, którą masz, <laughs> ogromną, ja poznałam ją, ale do tego, żeby zadbać nad tą po prostu totalnym dzieciakiem, który siedzi w środku. I powiem Ci więcej, ten dzieciak będzie siedział do setki u Ciebie.
Ojejku, wspaniała perspektywa, naprawdę.
Ale to jest całkiem spoko, bo coraz bardziej będziesz go kochać, coraz bardziej będziesz go lubić.
<laughs> Mhm.
Karm go tym, czym chcesz karmić najukochańszą osobę na świecie.
Mhm.
I słowami, i jedzeniem. Wiesz, coś takiego się robi właśnie w tak zwanym pewnym wieku, że ja w tej chwili nie dlatego nie jem syfu, bo chcę schudnąć, tylko sobie myślę, no nie, no to bez sensu, to ja tutaj zjem coś takiego i wiesz, i nie będę już miała apetytu, będę już najedzona, a ja bym chciała sobie dać coś dobrego.
Mhm. Mhm.
I to jest takie fajne i to powinno się odnosić w ogóle, wiesz, też do innych rzeczy, nie?
Tak, że jednak paliwo w postaci jedzenia, które daje nam przyjemność, ale też daje nam energię, daje nam tak.
Tak, ale w postaci słów również. Słowa też są paliwem, jakby te wszystkie rzeczy.
Mhm.
Ja miałam jakiś taki kryzys jakiś czas temu, bo zdałam sobie sprawę, że ja bardzo lubię też być chwalona i że to jest bardzo ważna rzecz w moim życiu, a my jesteśmy trochę uczeni, że och, bo ona chce być chwalona. Co robisz to, żeby być chwalona? Tak, każdy człowiek potrzebuje być chwalony. Nieważne, czy w pracy i nieważne, czy ma 45 lat, czy w domu.
Mhm.
Rozumiesz, to jest wspaniałe, kiedy ktoś ci mówi, ugotowałaś coś pysznego, albo kiedy ktoś ci mówi, o Boże, jak fajnie wypadłaś w programie, o Boże, to jest super, więc jeżeli my sobie tego nie damy, to świat czasami nam tego nie będzie dawać.
Mhm. Mhm.
Więc weź sobie wieczorem przed snem po prostu pomyśl, jaka ta Ida jest super <laughs> i jak dzisiaj dałyście radę. I że się denerwowałaś, a jednak rozumiesz, wszystko wyszło.
Mhm.
I to jest w ogóle fantastyczne.